Niepokojące dane z U S A. W szpitalach najwięcej dzieci od początku pandemii Omikron w U S A. W szpitalach najwięcej dzieci od początku pandemii. W U S A jest obecnie najwięcej hospitalizowanych dzieci z powodu COVID dziewiętnaście od początku pandemii. W Waszyngtonie liczba małych pacjentów wzrosła dwukrotnie, w Nowym Jorku pięciokrotnie, natomiast w całych Stanach Zjednoczonych do szpitali trafiło w ciągu ostatniego tygodnia o trzydzieści pięć procent więcej małych pacjentów niż wynosi średnia. Eksperci wiążą wzrost liczby poważnie chorych dzieci z wariantem koronawirusa Omikron, który szybko rozprzestrzenia się w sezonie świątecznym. Medycy prognozują, że w szpitalach dziecięcych sytuacja jeszcze się pogorszy. Teraz będziemy mieć nowy rok, więcej ludzi będzie przebywać razem, a w ślad za tym liczby zakażeń będą nadal wzrastać, ocenił w rozmowie z C N N doktor Stanley Spinner, główny dyrektor medyczny szpitala pediatrycznego Texas Children's Pediatric Center and Care w Houston. Niepokoimy się zwłaszcza o dzieci poniżej piątego roku życia, które nie mogą być szczepione przeciw COVID dziewiętnaście oraz te, które nie są w pełni zaszczepione lub nie są zaszczepione w ogóle, podkreślił Spinner. Omikron w U S A. W szpitalach tylko dzieci poważnie chore. Dodał, że nie widzi dowodów na to, by Omikron wywoływał cięższy przebieg COVID dziewiętnaście u dzieci, ale też nie sądzi, że infekcja wywołana tym wariantem koronawirusa przebiega łagodniej niż w przypadku innych mutacji. Robimy wszystko, co w naszej mocy, aby dziecko nie trafiło do szpitala. Jeśli więc tam trafia, oznacza to, że jest już poważnie chore, wyjaśnił Spinner. Podkreślił, że większość ciężko chorych dzieci jest nieszczepionych lub nie są one w pełni zaszczepione. Doktor Juan Salazar, lekarz naczelny szpitala pediatrycznego Connecticut Children's Medical Center w Hartford poinformował, że tylko jedna trzecia uprawnionych dzieci, w wieku pięciu lat i starszych, jest zaszczepionych. Pediatra doktor Jennifer Owens z Rutgers Robert Wood Johnson Medical School w Jersey City wyjaśniła C N N, że dzieci są narażone na koronawirusa niezależnie od wieku. Widzimy dość dużo przypadków, w każdej grupie wiekowej. Od niemowląt aż po starszych nastolatków, dodała Owens. Pięciokrotny wzrost liczby chorych w Nowym Jorku. W Nowym Jorku stanowa komisarz zdrowia doktor Mary Bassett poinformowała, że od jedenastego grudnia przyjęcia dzieci do szpitali z powodu COVID dziewiętnaście wzrosły prawie pięciokrotnie, a w całym stanie ponad dwukrotnie. W poprzednich falach pandemii mielibyśmy na ich szczycie około osiemnaście dzieci w szpitalu. Teraz w niektóre dni jest ich aż trzydzieści, dodaje doktor Roberta DeBiasi, szefowa oddziału chorób zakaźnych w Children's National Hospital w Waszyngtonie.